Uwaga kochani, mamy to! Jeszcze tej jesieni dostaniemy nowe konie w Equinox Homecoming. Już tłumaczę, skąd to wszystko wiem i zaraz sobie obejrzymy wszystkie aktualności, jakie ekipa z Equinox Homecoming nam dała. Otóż wczoraj wieczorem pojawiła się nowa roadmap, która pokazuje nam, jakie są plany na jesień i zimę. Omówimy sobie w tym filmiku całą roadmapę, ale właśnie chciałam zacząć od tego, że już na niej jest pokazane, że dostaniemy dwie nowe rasy koni i pierwsza z nich będzie już tej jesieni. W opisie pod roadmapą twórcy zaznaczyli, że już tej jesieni będziemy mogli kupić nowego konia i posiadać więcej niż jednego konia w grze. Wiąże się to także z dodaniem menu naszej stajni, co też brzmi ciekawie, jestem bardzo podekscytowana tymi zmianami. Aktualnie w grze znajdują się trzy rasy koni, czyli nasz holenderski koń gorącokrwisty, a także jeżeli chodzi o konie usytuowane w różnych miejscach, to mamy konie arabskie i konia fryzyjskiego w głównym mieście. Zgaduję, że te dwie rasy koni to właśnie będzie ten koń fryzyjski i arabski, który będzie po prostu przekształcony już na konia, którego możemy kupić. Także jest to bardzo ekscytujące moim zdaniem, ponieważ te rasy są naprawdę bardzo fajne. Jeśli chodzi o jeszcze raz całą roadmapę, to możemy sobie omówić każdy z patchy po kolei. I już pierwszą rzeczą, jaką pewnie zobaczycie, jest to, że patch tak zwany tutaj jesienny już właściwie w części został wprowadzony do gry. Ponieważ dostaliśmy już i nowe fryzury, i Stylist Shop, jedyne czego nam brakuje to Multiplayer Event Crown Chase, co na pewno zapowiada się bardzo fajnie ogólnie. Z tego co wiem, to ma to wyglądać to tak, jak po prostu gonitwa za konkretną osobą, która będzie oznaczona ikonką korony. Także na pewno będzie to fajna aktywność jako przerwa od ciągłego <laughs> robienia weekly questów. Coś, co też jest bardzo fajne i ekscytujące, to to, że dostaniemy nowe cinematiki do chaptera pierwszego. Jeśli chodzi o późną jesień, to tutaj oczywiście oprócz mega ekscytującej nowej rasy konia będzie także chapter czwarty, który ponoć ma kończyć pewien ark fabularny. Także na pewno dostaniemy już odpowiedzi na tutaj powstające pytania w chapterze trzecim, co też jest bardzo fajną rzeczą. Dostaniemy także dwa nowe wyścigi, nową Ride Island i coś, co też jest bardzo ciekawe, to wyścigi tworzone przez graczy. Przechodząc sobie już na pierwszy patch zimowy, to tam dostaniemy nowe emotki, nowe animacje i ogólnie U I Improvements, czyli zgaduję, że będą to po prostu rzeczy dotyczące i naszego ekwipunku, i journala, i tym podobnych rzeczy.
Dostaniemy też coś takiego jak horse whistle, czyli gwizdek na konia, prawdopodobnie może jakieś przywołanie, chociaż w sumie już teraz mamy przywołanie pod przyciskiem H, także nie do końca wiem jeszcze, o co chodzi, ale zapewne się dowiemy już tej zimy. Jeśli chodzi za to o późną zimę, to oczywiście mamy tą nową rasę konia. Przypomnę też, że nie wiemy, którą rasę dostaniemy jako pierwszą, czy będzie to koń arabski, czy fryzyjski, czy zupełnie coś innego. To są tylko moje takie dywagacje, że te dwie rasy już mamy w grze i najłatwiej by było twórcom właśnie je zaimplementować do po prostu jazdy konnej. Ale tak, dostaniemy nową rasę koni, nowe wyścigi, a także nowe przedmioty po prostu kosmetyczne, czyli jakieś pewnie ciuchy albo może coś dla koni. Zobaczymy. Także tak prezentuje się nasza aktualna roadmapa i ogólnie no ja jestem bardzo podekscytowana, ponieważ już ostatnio w ostatnich filmikach mówiłam Wam, że uważam, że twórcy już przygotowują grunt w grze na dodanie nowych koni i nie powiem, jestem bardzo zadowolona, że faktycznie miałam rację i że dobrze wyczułam tutaj ruchy twórców Equinoxa. Także no ja się bardzo cieszę, zgaduję, że wszyscy gracze też się będą mega z tego powodu cieszyć, no bo długo już czekaliśmy na te nowe rasy. I no i co? No i zobaczymy. No na pewno zrobię, zrobię dużo <laughs> filmików na ten temat. Na pewno kupimy sobie razem nowego konia. Także no trzeba teraz czekać cierpliwie na te późnojesienne update'y, a później późnozimowe i zobaczymy. No ja, ja tak jak już mówiłam, <laughs> jestem mega podekscytowana i bardzo się z tego cieszę, że już nowe rasy są na horyzoncie. Także co sądzicie o tym wszystkim? Dajcie znać w komentarzu, a ja się już z wami żegnam. Pa, pa!